Siema, dzisiaj pokażę Ci, jak nauczyć się stać na rękach.
I'm an addict addicted to being savage. My life is a little graphic, like HBO making magic. I'm rapping to make that passive money coming from traffic. Doing mental gymnastics, I'm fluid and problematic. You losing if you come at me the wrong way. I've come a long way from sitting.
Dobra, jeszcze tylko szybko, zanim zaczniemy, to chciałem Ci powiedzieć, że ja te filmy robię, bo mi powrót do treningu i do bycia fizycznym po prostu no, kompletnie ocaliło mi życie i po prostu pozwoliło mi zbudować życie na znacznie lepsze niż w ogóle w przeciwnym wypadku miałbym jakiekolwiek szanse w ogóle mieć. I dlatego moja misja na tym kanale jest taka, że chcę pociągnąć ze sobą tyle osób, ile tylko będę w ogóle w stanie, żeby zbudować sobie takie ciało, które będzie nie tylko zajebiście wyglądające, umięśnione i tak dalej, ale też takie naprawdę zajebiście sprawne i przydatne w realnym świecie. Taka naprawdę kompletna, zajebista maszyna, więc jeżeli Ciebie też takie coś interesuje, też tak chcesz, no to możesz sobie zostawić od razu u mnie suba na kanale, no i będziemy sobie wtedy dalej pomagać. Stanie na rękach, wbrew pozorom, tak jak zresztą cała reszta kalisteniki, to nie jest tak bardzo kwestia techniki i jakiejś takiej dobrego dopracowania tego ruchu, jak po prostu kwestia brutalnej siły. I żeby mieć takie naprawdę długie, solidne, ładne stanie na rękach, no to w tym przypadku potrzebujemy mieć raz, że silne barki, dwa, że silny mięsień trapezowy, kaptury, silne nadgarstki, dłonie i przedramiona, żeby móc się trzymać, jak i również silny brzuch. No i jak podejdziesz sobie do tego w taki sposób, że pracując etapami i najpierw zbudujesz sobie solidną bazę do tego stania na rękach, solidną siłę i podstawy, no to później znacznie łatwiej Ci pójdzie, żeby je szybko opanować. No i żeby wzmocnić sobie nadgarstki, dłonie i przedramiona, tylko pamiętaj o tym, żeby zawsze najpierw je rozgrzać, bo jak ich nie rozgrzejesz, to łatwo jest sobie coś zrobić, szczególnie na początku, jak jeszcze nie jesteś w tym tak dobrze ogarnięty i najlepiej to robić tak jak ja, po prostu robiąc krążenia, nakładając presję na nadgarstek w każdą możliwą stronę i robiąc takie naciski na dłonie, żeby rozgrzać palce. I dlaczego robię to w ten sposób, z takimi zgiętymi palcami, to zaraz wytłumaczę. To dlatego, że jedna z dwóch najważniejszych rzeczy, żeby się nauczyć takiego dobrego stania na rękach, jest po prostu kwestia balansowania na opuszkach palców. I chcesz mieć zgięte palce, tak żeby ciężar przy staniu na rękach spoczywał od samego początku na twoich opuszkach palców, co nie? Nie możesz mieć płasko rąk na ziemi, tylko musisz mieć w ten sposób zgięte i w momencie, w którym zaczyna ci ciało przychylać za plecy, nogi zaczynają ci iść za plecy, to musisz wciskać opuszki palców w ziemię i w ten sposób kontrbalansujesz się, odpychasz się z powrotem. A w momencie, w którym twoje nogi zaczynają wracać z powrotem, tam skąd przyszedłeś i chcą upaść na ziemię, to twoim zadaniem jest zgiąć ramiona, tak żeby twoje nogi z powrotem pociągnęły cię w drugą stronę z kolei do pionu. No i takie podstawowe ćwiczenie, żeby wzmocnić sobie właśnie dłonie, nadgarstki i przedramiona, to jest napieranie w takiej pozycji pike na właśnie opuszki i stopniowo starasz się po prostu stawiać opór temu ruchowi do przodu poprzez samo wciskanie opuszek palców w ziemię, co nie? Tak jakbyś chciał zatrzymać ten ruch samym wciskaniem opuszków palców w podłogę. No i najpierw chcesz to robić na ziemi, no bo jest najłatwiej, a potem chcesz unosić biodra coraz wyżej do góry, tak żeby coraz większą masę ciała musieć opierać palcami. No i też pamiętaj, stary, że takie wzmacnianie nadgarstków i wszystkiego ogólnie do stania na rękach to nie będzie kwestia kilku dni czy kilku tygodni, tylko to będzie trwało miesiącami i też nie ma co przesadzać i spodziewać się, że nie wiadomo, ile będziesz trenował, bo najprawdopodobniej tak jak mnie na początku będą cię bolały te nadgarstki i będziesz musiał trochę odpoczywać, będą lepsze dni, będą gorsze dni. Głównie chodzi o to, żeby po prostu systematycznie, często powtarzać, nawet małymi porcjami, ale próbować tak, żeby stopniowo te wszystkie stawy, nadgarstki i tak dalej zaczęły się przyzwyczajać. No i druga najważniejsza rzecz do stania na rękach, no to żeby mieć silne barki, trapezy, kaptury i brzuch, no bo od tego głównie zależy to, ile czasu będziesz w stanie wytrzymać w tej pozycji, jak bardzo dużo jesteś w stanie stawiać oporu, żeby twoje barki się nie ugięły i żeby mieć nadal maksymalnie wyprostowane dłonie ponad głowę, znaczy dłonie, ramiona ponad głowę, co nie, na pełnym wyproście. No i taki najprostszy sposób, żeby to wzmocnić, no to po prostu ćwiczyć tą pozycję takiego stania na rękach, czyli tą pozycję pełnego wyprostu ponad głowę, gdzie maksymalnie są te barki wyciągnięte ponad głowę. I tak samo, najpierw chcesz to robić na ziemi, bo jest najłatwiej, potem chcesz podwyższać trochę pozycję bioder do góry, czyli robić to na pudle. Potem możesz spróbować robić to robiąc stanie na rękach plecami do ściany, bo wtedy łatwiej jest się balansować i nie będziesz się aż tak bardzo bał upadku. I dopiero na sam koniec robić to stojąc klatką przodem do ściany, no bo już nie możesz się bać upadku i nie możesz się bać tego, że nie utrzymasz się na swoich barkach, co nie? Bo jest to trochę bardziej straszna pozycja. Tylko żeby to ćwiczyć, no to musisz mieć odpowiednią mobilność barków też, żeby móc w ogóle zrobić ten pełen wyprost ponad głowę, więc jeżeli jesteś w takiej sytuacji, że nie jesteś w stanie zrobić takiego maksymalnego wyprostu ponad głowę bez robienia tutaj banana w plecach i wyginania się, no to poćwicz sobie takimi dwoma ćwiczeniami, właśnie rotacjami z gumą na barki, tak żeby brzuch trzymać cały czas spięty w jednym miejscu. I drugie ćwiczenie, no to taki właśnie butcher's block, gdzie musisz pogłębiać tą klatkę coraz bardziej tutaj, żeby otworzyć sobie ten piersiowy odcinek kręgosłupa. No a żeby wzmocnić sobie brzuch, no to polecam takie trzy ćwiczenia. Po pierwsze flagę 45 stopni na mięśnie skośne, po drugie pozycję hollow body, po prostu przytrzymywanie. No i żeby nauczyć się stać na rękach, no to najpierw musisz się nauczyć upadać ze stania na rękach bezpiecznie i dlatego też polecam uczyć się na początku wybijać z podporu przodem, a nie stojąc, bo po prostu łatwiej ci będzie jednakowo zawsze ustawić ręce i łatwiej wyważyć, ile siły potrzebujesz, żeby wykopać w górę, co nie? I żeby bezpiecznie upadać w staniu na rękach, to po prostu naucz się takiego odruchu, że za każdym razem jak zaczyna cię przechylać i czujesz, że nie dasz rady już opanować tego ruchu, to po prostu przechodzisz na jedną rękę i w ten sposób zawsze robisz z tego taką gwiazdę i zawsze upadniesz bokiem i nigdy sobie nic nie zrobisz. W ogóle jak filmik jak do tej pory zdaje ci się być wartościowy, to mam taką prośbę, weź napisz mi jakikolwiek komentarz pod spodem, cokolwiek napiszesz będzie dobrze i zostaw jakąś łapę w górę, co?
Dzięki. No i teraz, jak już to masz opanowane, no to możesz zacząć próbować podchodzenia do ściany przodem, klatą do ściany i próbować trzymać tą pozycję przez coraz to dłuższy czas, tak żebyś miał kontrolę nad tym i potrafił się z tego też wykaraskać. No i potem tak naprawdę pozostają ci już tylko setki, setki prób ustania na rękach i po prostu stopniowo wszystko przyjdzie i będziesz coraz bardziej pewny w tym ruchu, coraz dłużej będziesz potrafił się utrzymać, coraz łatwiej ci będzie przychodziło balansowanie. No i kilka takich rzeczy, na których chcesz się skupiać przy właśnie próbach stawania samego na rękach, to jest to, żeby od samego początku, od wybicia ciężar spoczywał na opuszkach palców, czyli dłonie nie płasko na ziemi, tylko w ten sposób, na zgiętych palcach. Jak wybijasz się do samego stania na rękach, to chcesz patrzeć w jeden punkt, co nie? To jak obierasz sobie jeden punkt między swoimi rękoma na ziemi i chcesz pozostać skupionym oczami na tym jednym punkcie, bo twoje ciało będzie szło tam, gdzie twoje oczy idą. Czyli jak się wybijam, to cały czas moje oczy są skierowane w jeden punkt. Na samym początku dobrze też jest robić takie naprawdę płytkie i krótkie oddychanie, tak żebyś trudniej miał stracić balans. Potem jak się nauczysz i będziesz miał więcej siły w barkach, to łatwiej będzie normalnie ci głębiej oddychać. No i potem stopniowo, jak już oswoisz się z samym wykopywaniem, no to możesz zacząć pamiętać o tym, żeby balansować, jak przechylać się za plecy, to na opuszki, a jak przechylać się z powrotem do tyłu, to uginasz ramiona tak, żeby nogi cię pociągnęły z kolei do pionu. No, także powodzenia z nauką. Mam nadzieję, że ten filmik będzie dla Ciebie przydatny. A jak przydałoby Ci się coś takiego, że masz wszystkie moje programy i pod siłownię, i pod kalistenikę, i pod sprawność w jednym miejscu i taką całą naszą społeczność chłopaków ćwiczących na moich programach też w jednym miejscu, gdzie możesz każdemu zadać pytanie w programie, zadać mi pytanie, podesłać filmik z treningu, w razie czego taka fajna społeczność, gdzie wszyscy możemy sobie razem pomagać. To musisz jeszcze poczekać, bo premiera dopiero gdzieś marzec, kwiecień, prawdopodobnie bardziej kwiecień, ale można się zapisać na listę oczekujących i wyłapać sobie rabat na 50% ceny i kilka fajnych rzeczy dostać przedpremierowo, także jakby to było dla Ciebie fajne, no to możesz wejść na moją stronę kompaniaszostek.pl i się zapisać, a tymczasem jak chcesz wesprzeć mnie w rozwijaniu kompanii, tej misji i tego kanału, no to napisz ten komentarz pod spodem, zostaw łapę w górę, będę wdzięczny. Jak chcesz sobie dołączyć do naszego ruchu chłopaków idących po zajebiste ciało, zajebiste życie, wolność w swoim ciele, takie naprawdę kompletne, sprawne ciało i chcesz być po prostu członkiem naszego tutaj małego plemienia, myślisz, że znalazłeś tutaj na tym kanale swoich ludzi, to zostaw sobie suba u mnie na kanale i będziemy sobie dalej pomagać. Jak jeszcze nie widziałeś tych filmików, które podsyłam w opisie tego filmu i w komentarzu tam poniżej kilka fajnych filmów zawsze podklejam, to możesz sobie też zobaczyć, bo też mogą Ci pomóc. I pamiętaj, stary, że szkoda życia na bycie niewolnikiem swojego ciała, swojego życia i w ogóle bycia niewolnikiem. <laughs> I widzimy się w następnych. Trzymaj się. Na razie.